Тут mamy się spotkać z naukowcami.
Coś ich musiało zatrzymać.
Powinni już tu być.
Nieważne, wkrótce здесь будут. Это dobre miejsce na wybudowanie bazy. Bierzmy się do roboty.
Gotów? Okej, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
Idziemy, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu. Okej, towarzyszu. Alaski!
Budynek gotowy.
Skrzynie!
Idziemy, towarzyszu.
Skrzynie.
Tak jest, towarzyszu.
Tak! Oczywiście, towarzyszu.
Zrobię to. Gotów?
Skrzynie!
Zrobione, towarzyszu.
Tak?
Tak!
Tak, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
Nie ma sprawy.
Miło was снова widzieć, profesorze.
Nawzajem, Burłak. Wybaczcie spóźnienie, ale po drodze musieliśmy zabawić się w szpiegów.
Wy?
Nie jesteśmy tylko bandą jajogłowych, przyjacielu. Znaleźliśmy arabską bazę na wschodzie. Jest wielka, może to sama Nowa Kaaba, kto wie. Ale niewielu w niej ludzi. Większość najemników chyba się wycofała.
Będzie z was świetny zwiadowca.
Dowiedzieliśmy się również, że Arabowie mają kolejny artefakt obcych. Kiedy przyjedzie pułkownik Macmillan...
Kto?
Pułkownik Macmillan. Nie mówiłem wam, że on też dołączył do przymierza.
Ten sukinsyn zabił mojego brata. Prędzej sczeznu, niż podam mu ruku.
Błagam, opanujcie się, majorze. Wot i on.
Macmillan.
Burlak!
Strzelają do...
Niet! Przestańcie!
John, przestań!
Panowie, to nowy początek dla nas wszystkich. Nie będziecie już oceniani pod kątem umiejętności zabijania. SSSR i USA to już przeszłość. Teraz liczy się tylko ludzkość.
Mam pracować z tym dupkiem?
Profesor ma rację, Burlak. Zabicie ciebie nie przywróci mi Joan. Sam fakt, że obydwaj dołączyliśmy do przymierza, świadczy, że przyświeca nam wspólny cel.
Macie rację. Ale to nie jest łatwe.
Oto moja dłoń. Jestem gotów oddać się pod twoją komendę. Czy tak będzie ci łatwiej?
Nie jestem twoim przełożonym, Macmillan. Jesteśmy sobie równi. Podzielimy się dowodzeniem.
Czemu nie? Możemy spróbować. Proponuję wzmocnienie naszych umocnień. Nasz pościg jest niedaleko.
Bierzmy się do roboty.
Gotowy na więcej, towarzyszu.
Więcej zadań, towarzysz? Towarzyszu!
Ruszać się! Tak, towarzyszu.
Już idę, sir!
Matko święta, ocal nas! To oni!
Burlak, znasz Płatonowa równie dobrze jak ja. Jeśli wie, że tu jesteśmy, będzie atakował tak długo, że jedna ze stron przestanie istnieć.
Trudno o lepsze miejsce do obrony, profesorze. Ale musimy się przygotować, póki jeszcze czas.
Zabierzcie mnie stąd!
Zrobione! Zastrzelić go! Idziemy, towarzyszu. Okej, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu. Zrobione, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Strzelają do nas, towarzysz!
Co teraz?
Co teraz? Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu.
Coś jeszcze? Tak? Okej, towarzyszu. Tak? Tak?
Pewnie.
Tak? Tak, towarzyszu.
Idu!
Nie ma sprawy, sir!
Tak, towarzyszu. Zrobione! Tak?
Jesteśmy w trakcie arcyciekawych badań. Potrzebujemy laboratorium, by je kontynuować.
Już idę, sir!
Iwan? Alo! Pomogijcie mnie! Błagam! Depczą mi po piętach!
Это Piotr Michajłowicz Biłkow. Widać, postanowił do nas dołączyć. Musimy mu pomóc.
Tak? Już idę, sir! Do nieba!
Towarzysiu!
Ruszaj się!
Pewnie.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Gotów?
Pracujemy nad bojowym wykorzystaniem laserów oraz nad zdalnie sterowanymi pojazdami. Wprawdzie do ich obsługi potrzeba mechaników, ale są oni bezpieczni, a pojazdy bardziej wydajne niż te sterowane przez komputer.
Gotów? Tak.
Ku chwale ojczyzny! Ku chwale ojczyzny!
Gotów?
Tak?
Gotów? Oczywiście, towarzyszu.
Tak?
To nie było trudne.
I co teraz? Tak, szefie! Do nieba!
Tak?
Może nie dziełają tego, co powinnam.
Tak?
Tak?
Masz coś dla mnie?
Tak, towarzyszu.
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
Tak? Idziemy, towarzyszu.
Co teraz? Zrobię to!
Towarzyszu!
Gotów?
Gotów? Idziemy.
Gotów? Okej, towarzyszu. Okej, towarzyszu.
Gotów?
Tak?
Gotów?
Tak? Nie ma sprawy.
To nie było trudne.
Zrobione, towarzyszu.
Idziemy.
Zrobione, towarzyszu.
Co teraz? Co teraz?
Zastrzelić go.
Wody
Tak?
Tak, szefie!
Tak.
Oczywiście, towarzysz.
Tak jest, towarzyszu.
Idziemy.
Tak jest, towarzyszu.
Ku chwale ojczyzny!
Burłak, musimy zdobyć artefakt.
Co znowu za artefakt?
Znajduje się w arabskiej bazie na wschodzie.
Więc musimy go zdobyć.
Jeśli chcemy zaatakować, to trzeba się spieszyć. Póki co baza jest słabo broniona, a Araby mają w zwyczaju często przynosić swoje osiedla. Jeśli będziemy zwlekać, możemy przegapić stosowną okazję.
Dopiero co tu przybyliśmy. Nie możemy od razu atakować głównej bazy Arabów.
Mówi major Gorki, wzywam dowódcę nowej Kaby. Wiem, że mnie słyszycie i wiem, że macie u siebie pewien szczególny artefakt. Żądam jego natychmiastowego wydania.
Co to ma być? Jakiś głupi dowcip? Nic od nas nie dostaniesz, cholerny komuchu.
Możemy się wymienić. Mamy tu wiele użytecznych wynalazków i surowców. Chyba bardziej się wam przydadzą niż jakiś złom, którego wasi naukowcy i tak nieraz pracują.
Jesteście mniej rozgarnięci niż mój mastodont. Skoro tak bardzo chcecie mieć ten artefakt, prędzej go zniszczę, niż pozwolę, by wpadł w wasze ręce.
Gotów? Tak jest, towarzyszu.
Więcej zadań, towarzysz?
Niedługo się zbuduje.
Tak?
Co teraz?
Tak jest, towarzysz dowódco.
Tak?
Что теперь?
Plan wykonany, towarzyszu.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Tak? Tak jest, towarzyszu.
Gotów?
Tak, towarzyszu. Gotów?
Towarzyszu!
Zrobione, sir!
Co teraz?
Masz coś dla mnie?
Tak? Tak, szefie!
Gotów? Tak.
Masz coś dla mnie?
Ku chwale ojczyzny! Zrobione!
Gotów?
Tak?
Tak?
Więcej zadań, towarzysz?
Okej, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Tak? Tak jest, towarzysz dowódco.
Walczmy!
Musimy walczyć!
Czas.
Do ataku!
Zniszczyć ich!
Nie ma sprawy.
Tak, towarzyszu. Tak?
Tak? Tak jest, sir.
Tak? Tak?
Tak? Nie ma sprawy, sir. Już idę, sir.
Gotów?
Co teraz?
Tak, szefie.
Niedługo się zbuduje.
Gotów?
Gotów?
Pewnie.
Ku chwale ojczyzny!
Tak? Zrobię to! Chodźmy! Chodźmy!
Plan wykonany, towarzyszu.
Tak? Tak jest, towarzysz
Gotów?
Towarzyszu.
Coś jeszcze?
Gotów? Niedługo się zbuduje. Zrobione, towarzyszu.
Tak? Ku chwale ojczyzny!
Tak?
Tak? Nie ma sprawy, sir. Już idę, sir. Do nieba!
Musimy walczyć!
Zastrzelić go!
Zrobione, sir!
Tak?
Idziemy.
Chodźmy!
W ataku! W ataku!
Musimy walczyć!
Zastrzelili mnie! Tak? Tak?
Jestem!
Ruszać się!
Tak? Nie ma sprawy, sir!
Gotów?
W drodze.
Co teraz?
Zrobione! Gotów?
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Tak?
Gotów? Tak, szefie!
Co teraz?
Ku chwale ojczyzny!
Tak?
Gotów? Okej, towarzyszu.
Pojazd skończony.
Okej, towarzyszu.
Tak? Tak jest, towarzysz dowódco.
Ku chwale ojczyzny!
Nie ma sprawy, sir! Nie ma sprawy, sir! Tak, szefie!
Zrobione, towarzyszu.
Do nieba!
Tak? Tak jest, towarzyszu.
Gotów?
Tak?
Przydałaby się wódka. Tak?
Cel osiągnięty.
Jestem!
Tak? Tak jest, towarzyszu.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
Tak?
Tak?
Gotów?
Tak?
Ku chwale ojczyzny! Co teraz?
Ruszamy.
Zrobi się.
Ruszamy.
Tak? Tak, szefie!
Gotów? Oczywiście, towarzyszu. Ku chwale ojczyzny! Tak?
Idziemy. Tak. Idziemy.
Chodźmy!
Ruszamy.
Tak? Nie ma sprawy, towarzyszu.
Iду! Iду!
Zrobione, sir!
Tak? Nie ma sprawy, towarzyszu.
Zrobione!
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Ku chwale ojczyzny!
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Zrobi się.
Zrobi się.
Towarzyszu.
Tak!
Z radością.
Zabijania. Pilnujcie tyłów.
Ruszamy.
Gincie!
Zrobione!
Zrobię to!
Ataku!
Oczywiście, towarzyszu.
Bądź zabity.
Pilnujcie tyłów.
Sukinsyny.
Tak?
Gotów?
Pilnujcie tyłów.
Oczywiście, towarzyszu.
Tak? Idziemy, towarzyszu.
Tak?
Tak? Tak jest, towarzyszu.
Gotów? Już idę, sir!
Tak, towarzyszu.
Tak? Nie ma sprawy, towarzyszu.
I co teraz?
Zrobione! Tak?
Tak?
Zrobione, towarzyszu.
Do nieba!
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii!
Tak?
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Skasujmy ich.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Z radością.
Ataku!
Nowy.
Krycie.
Nie wygląda przyjaźnie.
Z radością.
Łomi.
Jak
Z zabijania.
Z radością.
Zrobię to!
Walczmy!
Czuję się już lepiej.
Sukinsyny.
Tak jest, towarzysz.
Zrobione.
Syny.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Zwiększyły się moje umiejętności walki.
Z radością.
Chodźmy!
Ruszać się!
Idziemy.
Skasujmy ich.
Łomi to. Pilnujcie tyłu.
Tak?
Tak? Do boju!
Krycie.
Nadchodzą fajerwerki.
Jestem pod ostrzałem, sir! Jestem pod ostrzałem, sir!
Walczmy!
Bądź zabitym. Zrobię to! Zabij!
Pilnujcie tyłu.
Bądź zabitym.
Нехорошо.
Do boju!
Polepszyły się moi umiejętności walki.
Zabij! Lub bądź zabitym.
Ruszać się!
Zrobię to!
Plan, towarzysz.
Zniszczyć ich!
Chodźmy! Do boju! Do boju!
Oczywiście, towarzysz.
Zrobię to! Zrobi się!
Tak jest, towarzysz.
Czas
Zrobię to!
Chwale ojczyzny!
zabijania!
Krycie.
Zabić!
Nadchodzą fajerwerki.
Bądź zabity!
Pilnujcie tyłów.
Zrobię to!
Walczmy!
Krycie.
Tak?
Pilnujcie tyłów. Pilnujcie tyłów.
Do nieba!
Tak?
Gotów?
Gotów?
Gotów? I co teraz? Już idę, sir!
Gotów?
Czas zniszczyć ich!
Co teraz? Gotów? Gotów?
Tak?
Tak?
Pilnujcie tyłów.
I co teraz?